Prowadzić na koniec ostatni punkt dotyczy ochrona borowiny. Temat nie schodzi z ust, z gazet. Wszyscy są specjalistami w tym zakresie, wybitnymi, a efekt jest taki, że minister zmniejszył strefę ochronną, czy zlikwidował ją całkiem, tak?
Likwidował.
Wojewoda.
To znaczy, to nie tak. Sejm uchwalił nową ustawę Prawo górnicze, w której pominięto zapis o konieczności wyznaczania strefy ochronnej <clears throat> dla złóż borowiny.
Czyli nie mamy, tak?
I w zasadzie dla mnie to jest coś niezrozumiałego. No mamy przecież panów posłów, mamy wiceministra ochrony środowiska, mamy mnóstwo
A zaraz przypomnę panu, zaraz przypomnę.
No nie, ale powiedzmy, jaki jest stan obecny.
rozbudowanych służb w tym zakresie.
No zaraz przypomnę, jak półtora roku temu robiłem konferencję i...
Mamy uzdrowisko największe w Polsce i przecież spółkę państwową. Mamy prezydenta, który zasiada w zarządzie chyba Związku Miast i Gmin Uzdrowiskowych i wszystkie te organizacje, wszystkie te organy przeszły do tego tak gładko do porządku dziennego, że nie zauważono. A wojewoda w tej chwili wykonuje już tylko konsekwentnie prawo. Żąda dostosowania istniejącego obszaru do wymogów ustawy, a to oznacza, że mamy zlikwidować strefę ochronną, jaka w tej chwili w planie przestrzennego zagospodarowania istnieje.
To znaczy, ale teraz ja, dobrze?
No więc dla mnie jest to coś niezrozumiałego.
Teraz, bo nawiązanie do pana posła.
Czy to jest takie wykonywanie swoich funkcji przez wszystkie wymienione przeze mnie osoby, czy jest to przymykanie oczu w kontekście kołobrzeskim na jakiś lobbying w interesie czyimś.
Panie pośle, wystąpię do telewizji kablowej z archiwa, żeby wyciągnąć.
No.
2 lata temu robiłem konferencję. Prosiłem, błagałem, apelowałem do społeczeństwa, że prawo geologiczne i górnicze uchwalane przez większość parlamentarną, przez Platformę Obywatelską i PSL jest prawem strasznie grożącym, zagrażającym bezpieczeństwu Polski nawet. Już nie mówię o surowcach strategicznych, jakie są kopaliny lecznicze, borowina i solanki. Mówiłem, apelowałem, dół Polski cały czas był pod Sejmem, protestował, ale my w ogóle tego nie zauważyliśmy, a od jednego redaktora dostałem pytanie, no co pan, już by tam przestał krytykować zawsze.
To zwracam honor, panie Czesławie, bo ja na przykład tego nie zauważyłem też.
Także, ale chcę właśnie wystąpić o archiwa te. To jest po pierwsze. Po drugie właśnie ta słabość państwa polskiego. No, proszę zwrócić uwagę, nie dostosowuje się prawo teraz do ochrony dóbr naturalnych, dóbr narodowych, sreber narodowych i bogactwa narodowego, jak są kopaliny lecznicze, tylko robi się, okraja się coś w terenie, robi się zmniejszony okres, znaczy okres teren <clears throat> ochronny. No i oczywiście wojewoda to zatwierdzi, bo teraz to jest wszystko praktycznie jedna osoba tak naprawdę decyduje i co się powie na górze, dół to musi zrobić, tym bardziej jest jednopartyjność i podległość służbowa, praktycznie
No myślę, że to będzie testem, jak Kołobrzeg zareaguje na to wezwanie wojewody.
nie ma demokracji takiej utrwalonej, dojrzałej, tylko to jest takie właśnie no, kolesiostwo na zasadzie takiej, jeszcze raz powtarzam, za dwa lata dokładnie ten cały proces służby odpowiednio sprawdzą.
Zapytajmy pana posła Kocha.
Dokładnie sprawdzą, bo teraz nie ma co nawet już pisać, bo to już jest teraz tak pogmatwane, dokładnie będą sprawdzane to wszystko.
Pan starosta jest żarliwym obrońcą borowiny. Jak pan zniósł?
Znaczy, no ale to wszyscy chyba chcemy bronić borowiny. No to nie możemy tutaj dzielić ludzi
No to jak pan zniósł to zagrożenie?
Tak, wszyscy tylko robimy tak, że
na tych, którzy nie chcą. No jest to nasz skarb naturalny i uważam, że jakaś strefa ochronna powinna funkcjonować wokół borowiny. Wydaje mi się to zupełnie, zupełnie naturalne i to jest cały komentarz w tej sprawie.
No ale co robimy?
Ja tylko przypomnę, że miesiąc temu na sesji Rady Miasta z inicjatywy SLD uchwaliliśmy uchwałę wzywającą wszystkie te organy do naprawienia tego błędu. Myślę, że prezydent tą uchwałę wykonuje i
mało tego, w tej ustawie jest tak, że ktoś, kto potem może wykupić nawet, sprywatyzować to, wykopie olbrzymi dół, wyeksploatuje w sposób zbrodniczy i nawet nie zrewitalizuje tego.
Panie pośle, jak to jest?
Borowiny mamy na
Tak jest.
Tak słucham, ale właśnie chciałem o to co powiedzieć, że my nie mówimy o jednej rzeczy, że przy złoża borowiny, jeżeli chodzi o wybrzeże, praktycznie całe tutaj nasze tereny naszego prawie że pół powiatu kołobrzeskiego to są złoża borowiny.
700 lat.
W jaki sposób możemy zrobić strefy ochronne dla tego typu kopalin?
700 lat przy tej eksploatacji.
Dla Mirocic, dla Mirocic.
Borowiny, panie pośle, mamy tyle, że starczy nam
no choćby w taki sposób, jak było.
A, to już jest inna teoria, że mamy tak dużo, że możemy, wiesz, niszczyć sobie dalej.
borowiny starczy nam na 2000 lat, ale nie o to chodzi, no Czesław, no przecież udział borowiny naprawdę w balneologii jest w tej chwili taki, że te potrzeby, które w tej chwili są na terenie naszego Kołobrzegu wydobywcze, starczą naprawdę na setki lat. No o tym też musi mówić, a miasto w jakichś kierunkach musi się rozwijać, nie tylko nasze. Proszę w takim razie, panie pośle, przypomnieć sobie Dąbki Zdrój, gdzie powstało nagle uzdrowisko i nie ma borowiny i teraz szuka tej borowiny na przykład na siłę, prawda, i kupuje.
Jest Porzecze, jest bardzo, bardzo, jest Porzecze, tak się nazywa, jest źródło Porzecze, jest tam, no jak to jest?
No, także już nie chcę wracać też do Dąbek Zdrój, jak ono powstało, w jakich okolicznościach przyrody, to kiedyś może być okazja o tym porozmawiać. Także myślmy też perspektywicznie o mieście, o
Dlatego
Czyli jakbyśmy zamknęli ten
rozwoju.
niszczymy, spokojnie niszczymy borowinę, bo jest za dużo jej i
rozdział
Nikt jej nie niszczy,
niszczymy.
Tego nie
nie.
No,
powiedział. To jest,
Nikt tego nie powiedział i nikt tego nie robi.
No ale brak strefy...
macie już nową strategię,
wraca pan do
Nie, poczekaj, no ale
widzę, już macie nową strategię.
tematu sprzed początku rozmowy.
Za dużo mamy borowiny, możemy ją ograniczać, to jest nowa strategia.
jeżeli nie, okazuje się, że strefa ochronna jest niepotrzebna, to po co ta awantura była w Kołobrzegu taka ogromna?
O, ciekawe. Ciekawe, ciekawe, no właśnie. Nie no, teraz już inna strategia jest, tego
No
Zaraz, no bo awanturę
teraz.
pan poseł ma...
przeżyliśmy.
Ja myślę, że...
No ja się dziwię takiemu stanowisku, że jest niepotrzebna.
Przez cała inwestycja...
Ja nie mówię, że jest niepotrzebna, ja mówię, zasobów mamy tyle, że naprawdę one dla wszystkich
Ale za dużo jest po prostu jest.
Ale panowie, no przecież dawno...
starczą. Dla wszystkich borowiny starczą.
Ale panie pośle, z
Dla wszystkich.
Przestań.
inicjatywy klubu SLD na następną sesję teraz, w 10, wystąpimy z wnioskiem do pana prezydenta, zobowiązując go do podjęcia działań w celu wykupienia tych terenów od Agencji Rolnej Skarbu Państwa, które leżą po drugiej stronie drogi w kierunku morza.
No ale przecież pan prezydent wyraźnie powiedział, że był przez tego przedsiębiorcę, bo źle mu się funkcjonuje, coś w tym rodzaju, że on musi, jemu to jest najważniejsze.
To jest pana interpretacja, panie pośle.
No ale to było nagrane to jest przecież to.
Panowie, czas się nam kończy.
Nie, powinniśmy o tym mówić.
Będę serdecznie wam dziękował za obecność.
Myślę, że
Tylko na koniec jeszcze na uspokojenie muszę się dowiedzieć, po co była ta awantura w związku...
Skoro wiadomo wszystko, że tak od
Ale
Skończę
początku do końca będzie.
Ale
pytanie.
pan redaktor jeszcze nie
nie jest koniec.
Znaczy,
powiedział, o co chodzi.
No tak, no.
chodzi mi o to, że Wszystkie media kołobrzeskie, samorządowcy, ludzie, kołobrzeżanie zaangażowali się bardzo mocno w ocenianie inwestycji w Mirocicach i funkcjonowanie bastionu. To cały sezon nam minął przy uchwalaniu planu zagospodarowania, wizji rozwoju Kołobrzegu pod tymi dwoma hasłami. Teraz się okazało, że w zasadzie nie trzeba było pana Mariana przeczołgiwać, ani pani Marty Michalskiej. Przecież poobrażano ludzi, są procesy sądowe w tej chwili trwają. Państwo Michalscy dochodzą swojej godności, bo zostali poobrażani gdzie się tylko dało. Pan Marian jest skatowany tak, że w ogóle nie odpowiada na telefony, stracił chęć do życia chyba się wypowiadać publicznie. Teraz się okazuje, że nie ma sprawy. Wytłumaczcie mi to i kończymy audycję.
Nikomu się już nie chce na ten temat mówić, wiesz, nie chce się mówić na ten temat, bo właśnie...
Milczenie. No chyba to milczenie chyba byłoby najlepszym podsumowaniem tej dyskusji, no o czym tu więcej mówić.
Przyszły tydzień zapowiada się piękna pogoda, takie mam informacje.
Jezu, a to może przynajmniej
Ścieżki rowerowe.
Nie, ale ja...
ktoś przeprosi tych ludzi, ja nie wiem, bo ja zaczynam już łapać
Przeprosić trzeba Borowinę, przeprosić trzeba to, co jest dla nas najważniejsze. I jeśli ludzie w Kołobrzegu tego nie rozumieją i akceptują sprawy zamiatania pewnych rzeczy pod dywan i takich właśnie strategii, antystrategii, że teraz się okazuje to i to, a w końcu będzie tak, że ta borowina zostanie zanieczyszczona i przestaniemy mieć tą borowinę, to wtedy się wszyscy obudzicie.
Czym zanieczyszczona, panie pośle?
Ale obudzicie się dopiero, jeśli służby żadne nadzorcze nie działają, jeśli służby w ogóle inne nie działają w Polsce, to nie tylko jest słabość państwa, to jest po prostu karykatura demokracji, karykatura państwa w ogóle.
to coś wesołego.
I to jest program wyborczy pana posła PiSu, prawda?
Nie, to pan
Nie, to
No nie,
poseł jako
ja od początku to mówiłem.
Korzystajmy
to ja się tutaj dołączam.
przyleka.
z pięknej jesieni.
No.
Tak.
Niech będzie to program wyborczy z SLD.
Ja się wybieram na grzyby.
Pan poseł
No dlatego ta koalicja chyba w takim razie
No niestety,
nie na referendum do Warszawy?
lokalna.
akurat w tym temacie na pewno tak.
Nie no.
Cała Platforma idzie na grzyby.
Tylko że potem nie będzie winnych, dziwne. Potem nie będzie winnych.
Nie no, ja idę na grzyby. Jest piękna pogoda, dużo grzybów.
Dziękuję. Dziękuję wam serdecznie.
A skąd wiesz,
Dziękuję bardzo.
Bo byłem.
widziałeś?
Przypomnę na koniec, tydzień podsumowywali dla państwa poseł Marek Hok, Platforma
Tak.
Dziękuję bardzo.
Obywatelska, dziękuję. Poseł Czesław Hoc, Prawo i Sprawiedliwość, dzięki.
Dziękuję bardzo, do usłyszenia, do zobaczenia.
Przyszły poseł Tomasz Tamborski, obecnie starosta kołobrzeski.
Nie, samorządowiec, ja naprawdę jestem z krwi i kości samorządowcem.
No, panie pośle, tutaj w tych audycjach nie ma przypadkowych
Panie
Jedno słowo i jest
gości.
redaktorze.
ścięty. <laughs> Także wiesz, każdy wie.
<laughs> Jest mi dobrze, jest mi bardzo dobrze w samorządzie. Dziękuję bardzo.
Pomoże panu poseł Czesław Hoc w karierze. I dobrze, to były takie żarciki na koniec, bo Tomasz Tamborski najmłodszy wiekiem to tak jest.
Nigdy się nie mówi nigdy, także.
Poseł Bogdan Błaszczyk.
Były.
Były, ale może też. Chciałbym przy tym stoliku, żeby było jak najwięcej posłów z Kołobrzegu. Dziękuję serdecznie, do usłyszenia i do zobaczenia za tydzień o tej samej porze.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.